Mówimy o tym, co dzieje się blisko ciebie.
Tutaj mi tu nie nosi tego. Tam zaraz pójdziemy do tego. Tu jest liczenie, a tam jest oddawanie. Teraz pójdziemy tam. 108. Wiktoria, tak?
110.
110.
Co tam, kto czeka na kogo, co, kto, jak
Czekajcie, czekajcie, bo ja mam nagrodę dla was jeszcze.
O, a można bardzo dużo serduszek?
I serduszek zobaczymy. To wszystko trzy były? A
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, ulewny ranek. Święta, święta, pachnie ciasto, jadą goście domu ciasno, w domu bar i zamieszanie, wielka radość i witanie. Ja łzy i nie bądź mil i nie bądź zły, bo Mikołaj jedzie tu już, bo Mikołaj jedzie tu już, bo Mikołaj jedzie tu już.
Dziękujemy bardzo. Ja dokładam opakowanie, wyjęłam specjalnie, żeby pokazać, także prosimy o wpłatę do puszki i odbiór kalendarza. Brawa, cieszymy się, dziękujemy.
250! O, panie ostro idą. 260! Brawo! Tutaj panie będą walczyć o koszulkę. Piękna MK, no. Wcale się nie dziwię. 200... Jaką mam kwotę? 260. Musiałam was sprawdzić. 260 dla pani. Po raz pierwszy. 270. 280 po raz pierwszy. 280 po raz pierwszy. 200... 300? Trzy stówki! Brawo dla pani! Trzy stówki po raz pierwszy. Pięknie w Krapkowicach się licytujecie. Trzy stówki po raz pierwszy. A pani tak się rozmarzyła, nie? Teraz widzę. Pani tak się widzi w tej koszulce. No, wcale się nie dziwię, bardzo ładna. Trzy stówki po raz drugi.
I... Czy ktoś jeszcze się decyduje? To odliczamy? Odliczamy. Pani jeszcze ma szansę. 3, 2, 1! I sprzedane! Brawo! Zapraszam panią. Zapraszam panią do nas. Teraz trzeba będzie wrzucić oficjalnie te 300 zł. Komisyjnie wszystko sprawdzimy.